Dzisiaj chciałabym przetestować nowe tonery od onlybio. Trudny wybór, waniliowy czy marshmallow blonde. Wybór pada na waniliowy. Ale zanim zaczniemy tonowanie włosów, trzeba pokryć siwe. Nakładam farbę Garnier osiem zero i czekam dwadzieścia minut. Według producenta są możliwe trzy sposoby nałożenia. Ja wybrałam numer jeden, czyli nałożyłam na włosy suche, aby uzyskać intensywny efekt. Pamiętajcie też, żeby nałożyć rękawice ochronne. Zaczęłam nakładać toner na włosy. Niestety nie podzieliłam na y, jakieś partie tych włosów, więc potem ciężko było mi to nałożyć. Kolor jest dosyć intensywny, a zapach jest przepiękny. Każdy, kto mnie zna, wie, że jestem łamagą i tak tutaj właśnie jeszcze raz w spowolnionym tempie pokażę. I siups, butelka wyśliznęła się. Aby kolor był w miarę równy, zaczęłam troszeczkę to rozczesywać. Czas to od pięciu do trzydziestu minut. Tutaj efekt przed, a tutaj mamy efekt po. Kolor jest równomierny, ciutkę ciemniejszy, ale mi się bardzo podoba. No o tym właśnie wam mówiłam, łamaga totalna. I jeszcze raz w świetle dziennym. Kamera niestety nie oddaje prawdziwego koloru.